Dzień dobry panie kapitanie, a raczej dobry wieczór. Powinnam chyba zapytać o zdrowie, ale z tego co widziałam na boisku ostatnio, to chyba było całkiem nieźle.
A dziękuję. Było nieźle, ale może być jeszcze lepiej. <laughs> Może być lepiej, zdrowie jest, to najważniejsze. Reszta to tam się wyklepie jakoś.
Czyli jak zawsze, nie ma minimalizmu.
No nie, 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 nie. Tak na poważnie, całkiem poważnie już jest wszystko ok. Miałem tam parę problemów zdrowotnych w końcówce zeszłego roku, ale, ale wyszedłem z tego. Jestem zdrów jak ryba, trenuję ciężko i, i no i gramy, no bo sezon jest jaki jest. Mieliśmy chwilę, chwilę przerwy, bo w Tokio były jakieś niepokojące wydarzenia, jakiś nagły, nagły skok zakażeń koronawirusem i trochę nam opóźnili wznowienie, wznowienie ligi, ale liga ruszyła, gramy co prawda w niektórych miejscach bez kibiców. Hmm, jeszcze decyzje nie zostały podjęte, tu jest w Japonii jest, w niektórych prefekturach jest wprowadzony stan wyjątkowy i, i no nie ma takiego lockdownu jak u nas, gdzie, gdzie wszystko jest pozamykane, ale restauracje gdzieś tam zamykają się trochę wcześniej i, i no też nie może, nie może tutaj być tak jak jest w Polsce, bo prawo tutaj nie pozwala na to, żeby rząd zakazał komukolwiek czegokolwiek, a tym bardziej otwierania czy zamykania restauracji albo jakichś sklepów. Jedynie mogą poprosić i, i właściciele mogą się do tego ustosunkować albo, albo i nie. Także na razie gramy bez kibiców, ale, ale mam nadzieję, że, że ten stan wyjątkowy ma potrwać do chyba ósmego czy siódmego lutego i, i zobaczymy, czy nie zostanie przedłużony. Jak nie zostanie przedłużony, to prawdopodobnie kibice wrócą do hal.
Chyba zdecydowanie lepiej gra się z kibicami niż bez. Pokazało to chyba i rozgrywki u nas, te plusligowe, i u was, a, a także ten dziwny, mega krótki sezon kadrowy.
Nie, no to, to jest zupełnie dwa różne światy i myślę, że każdy profesjonalny <clears throat> sportowiec to potwierdzi, że, że jednak sport bez kibiców to jest, no czegoś, czegoś brakuje i, i to nie jest na pewno to samo, a wiadomo, że, że ta energia, która płynie od kibiców, zarówno drużyny y, przeciwnej, jak i, jak i swojej, jest, jest podobna i, i uważam, że myślę, jak, jak wszyscy na Ameryki nie odkryję, że, że dużo lepiej gra się z kibicami. Y, miejmy nadzieję, że niedługo, niedługo kibice wrócą do hal.
To jest twój kolejny sezon w Japonii. Czujecie się już tam razem z rodziną jak w domu?
Mm, to już jest piąty, piąty nasz rok tutaj. No ja za granicą gram dużo dłużej niż grałem w Polsce, bo jest to mój dziesiąty sezon poza granicami kraju. Czy się czujemy jak... Myślę, że ja w Japonii przebywam dużo dłużej niż, niż przebywałem czy grałem w kraju, więc jakby na pewno czujemy się tutaj dobrze, czujemy się bezpieczni, czujemy się... Ja jako zawodnik na pewno czuję się szanowany i, i, i doceniany, także no niczego nam tutaj nie brakuje na pewno. E, niczego nam nie brakuje, jesteśmy naprawdę zadowoleni z życia tutaj, z poziomu ligi, z poziomu życia. Ja jestem zadowolony ze swojej, ze swojej roboty. E, liga, co chyba Bartek może potwierdzić, do najłatwiejszych nie należy, tym bardziej, że jest jeden, jeden obcokrajowiec tylko i cała gdzieś tam cały ten, ten no, spoczywa, cała odpowiedzialność spoczywa na naszych barkach, więc, więc do tego też trzeba się umieć dostosować, a nie każdy potrafi się, się odnaleźć w zagranicznych realiach. A czy czujemy się jak w domu? Na pewno, na pewno tak. Klub nam zapewnia praktycznie wszystko, co, co, co potrzebujemy. Dzieciaki chodzą do szkoły, starsza zaczęła pierwszą klasę. No, postęp zrobiła niesamowity, jeśli chodzi o, o język angielski, no bo porozumiewa się praktycznie przez większą część dnia tylko, tylko po angielsku i, i przez te cztery miesiące czy pięć, które tu jesteśmy, zrobiła kolosalny postęp, więc to jest na pewno, na pewno na plus. Jest wiele rzeczy, które, które są na plus, no. Także jest, jest więcej plusów niż minusów. Plusów dodatnich nawet jest więcej. <laughs>
Ja jestem w ogóle bardzo zafascynowana tym, jak Japończycy traktują siatkówkę, bo zdarza mi się obserwować też social media właśnie japońskie. I, i to jest jakieś szaleństwo, także podczas Pucharu Świata było widać, jak ci ludzie gdzieś tym żyją. I wy pewnie w lidze też to czujecie i, i czy jest jakaś presja przy graniu, bo wasi japońscy koledzy na pewno wiedzą więcej, bo oni po prostu więcej rozumieją tego języka. Ale ta siatkówka jest chyba jednym z ważniejszych sportów w Japonii, nie?
Na, na pewno jest popularnym sportem. Nie jest numerem jeden, numerem jeden jest, jest na pewno baseball i, i tutaj każde dziecko chce, chce grać w baseball i na każdym rogu praktycznie można, można gdzieś tam jakieś szkółki wypatrzeć i boiska do, do baseballa, także no, to jest na pewno numer jeden. Siatkówka. Siatkówka jest popularna, ale no, trochę się to wszystko teraz zmieniło przez, przez pandemię i, i nawet jak kibice mogą wchodzić do hal, to mo- może być ich tylko pięćdziesiąt procent wszystkich miejsc zapełnionych. Do tego nie mogą krzyczeć, żeby nie rozsiewać koronawirusa. No taki, taki jest, taki jest jakby jedyne osoby, które krzyczą to na hali, to są moje, <laughs> moje dzieci. <laughs> I, i tak cisza jest w sumie i, i czasami słychać tylko jedną albo drugą, no ale to takie, takie miłe. Już nieraz zostały upomniane, że jednak nie, nie, <laughs> nie wolno krzyczeć, ale, ale to, to tak na marginesie. Yy... Japonia jest specyficznym krajem, jeśli chodzi o kibicowanie i na pewno, na pewno mecze drużyny narodowej dostarczają dużo więcej emocji niż, niż, niż mecze drużyn klubowych, ale, ale też jest fajnie. No jest inaczej niż, niż w Polsce chociażby, jest inaczej niż, niż gdzieś we Włoszech. Inny jest poziom kibicowania, inny jest styl kibicowania, ale no, czy gorszy, czy lepszy, nie wiem, ja już się do niego przyzwyczaiłem. No, po pięciu latach już nie, nie, nie zaskakuje mnie praktycznie tutaj nic i, i wiem, że dla mojego trenera, który jest pierwszy rok tutaj, bo jest y, trener reprezentacji Francji, Laurent Tillie, dla niego niektóre rzeczy są, są nowe i czasami niezrozumiałe. Ja po pierwszym roku tutaj e, też przekonałem się, że nie warto e, tracić energii na zmienianie czegoś, bo i tak się czegoś nie zmieni, a poza tym to my jesteśmy gośćmi w ich kraju i to my musimy się dostosować.
Właśnie, mówiłeś o, o tych wszystkich latach i ja sobie sprawdziłam i to będzie teraz twój dziesiąty rok w kadrze, więc w sumie cała dekada. I, i paru jeszcze doświadczonych równie zawodników mamy, którzy to dziesięciolecie będą w tym roku obchodzić. Słuchaj, a przeczytałam, że Japończycy piszą o tobie, że masz swobodny i podstępny styl gry.
Hmm.
Czy to się przez te dziesięć lat jakoś wykształciło?
Swobodny i podstępny. No dobrze napisali, bo w sumie, w sumie mają rację. No. <laughs> Swobodny, bo swobodny, no tak, a podstępny, no bo to chyba na tym, na tym polega, żeby w cudzysłowie oszukać drugiego i, i zrobić punkt. Oczywiście oszukać w dozwolony sposób, bo nie, siatkówka jest na tyle grą fair play, że, że, że jest tyle challenge'ów, nie challenge'ów, że nie trzeba się do wszystkiego przyznawać, ale jak ktoś jest pewny, to może ten challenge sobie wziąć. Więc. Yy, czy to się wykształciło? Nie wiem. Ja czuję, że na pewno w Japonii przez te pięć lat zrobiłem postęp zarówno w przyjęciu, w obronie, jak i, jak i w takich kluczowych, gdzieś tam ważnych piłkach, yy, które są no, kierowane praktycznie tylko do mnie gdzieś tam po dwudziestym czy, czy w końcówkach setów. Także no, ja każdemu polecam wyjazd za granicę, bo za granicą jest większa, dużo większa odpowiedzialność spoczywa na obcokrajowcu i, i, i wyjście z takiej, z tej swojej popularnej strefy komfortu też daje możliwości rozwoju i myślę, że każdy na, na jakimś etapie powinien, powinien tego spróbować, aczkolwiek są też zawodnicy, którzy byli całe życie w polskiej lidze i, i są gwiazdami światowego formatu, więc nie jest powiedziane, że, że trzeba wyjeżdżać za granicę, żeby, żeby być jednym z najlepszych na świecie.
Właśnie przez te kilkanaście lat ty wiecznie piękny i młody, prawie jak Damian Wojtaszek, twój rocznik. Słuchaj, tak podstępnie i swobodnie to trochę tych medali nazbierałeś, ale też paru brakuje. Bo tak patrząc na to, to brakuje ci złota Mistrzostw Europy. Masz w plażówce, ale to się nie liczy. I tego złota olimpijskiego. Jakie są cele na ten sezon, panie kapitanie?
No właśnie te cele są <laughs> na ten sezon. Cele na ten sezon są takie. Ja, ja pierwszy mój cel to jest taki, żeby dotrwać w zdrowiu do, do, do Igrzysk Olimpijskich. Drugi cel, a właściwie on powinien być na pierwszym miejscu, to te igrzyska, miejmy nadzieję, że się odbędą. Jeśli się odbędą, to, to i będziemy wszyscy zdrowi, to jest duża szansa na to, że, że coś z tych igrzysk przywieziemy, a najlepiej złoty medal. Wszyscy jesteśmy zdeterminowani i chyba na tyle już doświadczeni, że, że powinniśmy sobie poradzić z presją tego, tego turnieju. Niektórzy z nas przegrali już dwa igrzyska.
Niektórzy z nas jedną, niektórzy będą pierwszy raz na igrzyskach, także dla wszystkich będzie, będzie to inny, dla każdego będzie to inny turniej, ale myślę, że wszyscy mamy ten sam, ten sam cel i, i to będzie, to będzie przyświecać nam od początku pierwszego dnia, gdzie spotkamy się prawdopodobnie w Spale, jeszcze nie wiadomo w jakiej konfiguracji odbędzie się ta Liga Narodów i gdzie ona się odbędzie, ale to zostawmy. Cele na ten sezon na pewno Igrzyska i, i Mistrzostwa Europy, bo tak jak powiedziałaś, ja mm, nie mam złota ani stąd, ani stąd, a chciałbym bardzo je mieć i odjechać na białym koniu.
Nie no, może słuchaj, może nie odjeżdżaj, chociaż ta wizja na białym koniu brzmi kusząco. Ale nie kusi cię taki siatkarski hat-trick, słuchaj, trzy mistrzostwa świata pod rząd? Półtora roku zostało.
Na pewno, na pewno ja trochę zdrowia e, dzięki tej przerwie pandemicznej, e, jeśli można tak powiedzieć, trochę zdrowia zaoszczędziłem. No, nie przechodziłem jeszcze koronawirusa, więc e, jakby nie dotknęło mnie to jeszcze. E, oczywiście miejmy nadzieję, że, że mnie nie dotknie, e, ale ten rok bez, bez reprezentacji gdzieś tam trochę pod, zdążyłem podreperować wszystkie te, te problemy, które gdzieś tam miałem i oczywiście mniejsze lub większe kontuzje się, się zdarzają cały czas, ale to, to myślę normalne przy tym, przy tym sporcie i każdy z nas ma te same problemy, natomiast ja chęci, chęci do gry nabrałem, więc y, też nie będę deklarował, że nie wiem, już po igrzyskach skończę, chociaż pewnie y, pewnie gdzieś tam w zależności od tego, jak, jak moje, moje zdrowie będzie wyglądać i moje ciało będzie zachowywać się pod takimi obciążeniami, jak, jak, jakie są na, na zgrupowaniach reprezentacji, bo, bo są duże, a też już do najmłodszych nie należę. Oczywiście to tylko numer i to tylko liczba, a ja cały czas się czuję na siłach, żeby w reprezentacji grać.
A czy możemy się spodziewać kulisów kadry na Instagramie w tym roku?
<laughs>
<laughs>
Wszyscy mnie pytają o ten Instagram i
No to jest temat numer jeden.
no właśnie wiem, świat schodzi na psy, że ja założyłem konto na Instagramie. To na pewno. Hmm, czy daje mi to yy, satysfakcję? Jeszcze nie wiem, chyba za krótko, za krótko na tym siedzę. siedzę. Yy, Kulisów kadry, yy, coś tam na pewno wrzucę, ale <clears throat> ja też nie mam takiego, jakby to powiedzieć, drygu do, do mediów społecznościowych, bo niektóre rzeczy, które chciałbym wrzucić, wydają mi się śmieszne, wydają mi się nie na miejscu i przez to moja aktywność też nie jest taka, taka duża, jak pewnie większość kibiców by, by chciała, ale postaram się poprawić, żeby mieć lepszy kontakt z kibicami, bo, bo oczywiście to, że je, jesteśmy poza granicami kraju, to, to wiemy, że kibice o nas, o nas pamiętają i chcieliby się dowiedzieć od nas jak najwięcej, więc w miarę możliwości będę, będę gdzieś tam wszystko update'ował i, i starał się nawiązać może, może nie dialog, ale nawiązać nić jakiejś, jakiegoś porozumienia z, z kibicami, mimo tego, że nie ma ich w halach.
Ja myślę, że to jest świetny pomysł, ponieważ tłumaczenie stron japońskich to jest naprawdę jakaś katorga. Panie Kubiaku Michał, jak oni ładnie o tobie piszą.
No, jak Kubiaku, tak. No, y, mają trzy alfabety, co prawda <laughs> ja nadal nie wiem, którego jak powinno się używać i swoje imię, co prawda, i nazwisko potrafię w jednym napisać. No ale jakby nie mam takiej potrzeby, żeby uczyć się japońskiego, no bo na co dzień w klubie jest zatrudniona osoba, która tłumaczy i jakby no, porozumiewa, porozumiewamy się po angielsku, a, a chłopaki z mojej drużyny już coraz lepiej też mówią po angielsku, czy więcej może rozumieją niż pięć lat temu, jak przychodziłem, więc też się z tego cieszę, że...
Zmusiłeś ich?
Słucham?
Zmusiłeś ich?
Nie, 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 nie. Ja się staram też po japońsku jakieś słówka oczywiście wrzucać, bo, bo mimowolnie przez te pięć lat czegoś tam się nauczyłem i jakieś tam zdanie proste sklecić, sklecić potrafię. E, oczywiście tylko mi nie mów, no to proszę słuchamy. No to, no to proszę, no to proszę słuchamy y, jakiegoś zdania po japońsku.
Nie, nie, nie. Znaczy, jeśli bardzo chcesz, to możesz, oczywiście, Michał, ale no, do niczego nie zmuszam.
<laughs> Nie, ja jednak spasuję mimo wszystko. No, ale mówię, no przez te pięć lat człowiek chcąc nie chcąc chłonie ten język i, i, i niektóre rzeczy przychodzą mi, przychodzą mi łatwiej, inne trochę trudniej. Wiadomo, że jest to skomplikowany język, jeżeli chodzi o pisownię i, i czytanie, natomiast samo mówienie i jakaś gramatyka bardzo skomplikowana nie jest.
Dziękuję bardzo, panie Michale, panie kapitanie. Życzę zdrowia i relaksu. No i do szybkiego zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego, dużo zdrówka, yy, uśmiechu i co by no, koronawirus nie do wszystkich dosięgnął. Wszystkiego dobrego.